Co by było, gdyby nastała wieczna noc? Okropny budzik. Tak się chce spać. Okej, życzenie przyjęte. Teraz będziesz miał wieczną noc. Śpij, baw się, ciesz się. Nie idź do szkoły ani do pracy. To jest życie. A tak w ogóle istnieje miejsce, w którym noc trwa bardzo długo. Na biegunie południowym słońce nie pokazuje się przez około sześć miesięcy. A później nadchodzi dzień polarny. Słońce nie zachodzi za horyzont przez sześć miesięcy. Już się spakowałeś do przeprowadzki? Ale oto pewnego pięknego razu słońce nie wzeszło i nastąpiła wieczna noc. Najpierw włączmy wszystkie źródła światła. I zapotrzebowanie na energię poszybuje w górę. Praktycznie wszystkie pieniądze będą szły na opłaty za prąd. Przepraszam? Na rozrywkę. Ale w pewnym momencie taki spryciarz jak ty zaproponuje alternatywne źródło energii. Księżyc. Genialnie. Ale nie, to głupi pomysł. Przecież księżyc nie będzie świecił. Księżyc jedynie odbija światło słoneczne, dlatego już więcej go nie zobaczymy. Żegnaj, stary. Za to nauczymy się widzieć w ciemnościach, jak koty. Z tym, że nie na pewno. Jednak będzie ci groziło duże osłabienie i łamliwość kości. Dlatego, że przestaniesz otrzymywać witaminę D razem ze światłem słonecznym. Ale nie martw się, przygotuj sobie ciepłą kurtkę. Dlatego, że temperatura na Ziemi spadnie do minus stu pięćdziesięciu stopni. Chociaż nie, nie musisz. I tak nie będziesz miał czym oddychać. Przecież tlen jest wytwarzany przez rośliny przy pomocy światła słonecznego. Ale dziewięćdziesiąt procent roślin wyginie. Pozostaje tylko jedno. Szybko wymyślić alternatywne słońce. Zacząłeś już nad tym pracować?
Yeah.
Zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Wtedy słońce zawsze będzie rano wschodzić.